Były takie sytuacje w polskiej piłce, że na przykład klub miał problemy finansowe, piłkarze nie zgadzali się na to, żeby nie dostawać kasy przez dłuższy czas, walczyli o swoje. I to, że oni walczyli o swoje, było zagrożeniem dla klubu w tym sensie, że mógł nie dostać licencji, mieć jakieś problemy. I władze tych klubów często wystawiali tych piłkarzy przed kibiców i mówili: patrzcie, to oni, przez nich nie będzie licencji dla klubu, oni domagają się swojej kasy. Strasznie mnie to wkurzało, bo ci ludzie walczyli tylko o swoje pieniądze.
Wynagrodzenie, tak. I to jest, no jest to w jakimś stopniu, wydaje mi się, patologia, że i najgorsze jest też to, że ta patologia też się trafia w Ekstraklasie, no bo to już były historie, że tam chyba też w Górniku Zabrze Damian Rasak o tym mówił z jednym z wywiadów, w Lechii Gdańsk to też, czy Wiśle Kraków też były swego czasu problemy, a no Wisła Kraków to jest uznana marka i umówmy się, że to jest wielki klub, a takie rzeczy się niestety zdarzają i nawet nie są komfortowe, a tak jak tutaj powiedziałeś, no jest to po prostu wynagrodzenie za pracę, którą robisz i wiadomo, no raz robisz ją lepiej, raz gorzej, no ale jednak mimo wszystko, no to pieniądze się za to należą.
No i z Lechią Gdańsk przecież, nie? Cyrki. No jasne.
Jak psu buda, jak to się mówi.